Dzień dobry, dzień dobry. Jest godzina 19:30. Słonko już zachodzi, a my ze szczurem sobie spacerujemy. Już na noc. Ostatnie wyjście. 9 czerwca 2025 roku i sezon grzybowy można uznać oficjalnie za otwarty, bo pojawiły się już grzyby, na które od miesiąca czekałem. Z miesięcznym opóźnieniem, z miesięcznym poślizgiem, ale pojawiły się modroborowiki ponure, grzybki jadalne, nieco gorsze w smaku niż krasnoborowik ceglastopory. Niemniej jeden i drugi bardzo grzyb podobny do siebie. Ceglaki jednak w mieście nie rosną, a ponuraki jak najbardziej. Siatka na trzonie wyraźna, hymenofor również charakterystyczny. Miejsce wzrostu lipy są. Także to jest wyraźny znak, że można jechać do lasu na grzyby. Co do modroborowika ponurego, to jeszcze napomknę, że one często gęsto lubią być strasznie robaczywe. O właśnie. Szybko się przebarwiają. Porównanie tego grzyba i krasnoborowika ceglastoporego wrzucę w komentarzu. Podlinkuję również ten film w opisie do tego tutaj, także sobie będziecie mogli zobaczyć, czym się różnią, czym się charakteryzuje krasnoborowik ceglastopory i modroborowik ponury, którego mam w ręce. Te grzybki, tak jak mówiłem, są jadalne, no ale jednak z miejskiej dżungli to słabo, żeby je jeść. Między innymi przez tych sierściuchów. Niemniej cieszę się, że w końcu pojawiły się te grzybki między nowohuckimi blokami. Krasnoborowik, wróć, modroborowik ponury w nowohuckich krzaczorach. Do zobaczenia, do usłyszenia gdzieś na trasie. Cześć.